Hejka, z tej strony Edzia, a ja Was witam w kolejnym odcinku mojego podcastu FUCKtycznie. Przywitaliśmy nowy miesiąc, jakim jest wrzesień. Fakt tego, że już od trzech lat nie byłam na rozpoczęciu roku szkolnego, sprawił, że, że pokochałam wrzesień. Pogoda we wrześniu jest naprawdę w porządku, jest mega fajna, odpowiednia dla mnie, czyli nie jest za gorąco, nie jest za chłodno. Teraz to jeszcze utrzymają się te upały, ale kiedy przyjdzie ten chłodniejszy wrzesień, czy nawet październik, to wiecie, jakaś bluza czy ramoneska na to i po prostu można wychodzić. Jest dla mnie zawsze najlepszym wyborem i nie lubię, jak jest za gorąco, więc jak będzie tak pół na pół, ale jeszcze czuć będzie trochę te, tego lata, ale i zarazem takiego przełomu z jesienią. W sumie w tamtym roku miałam super wyjazd do Wrocławia i powiem wam szczerze, że ten wyjazd zrobił taką robotę, że no od tamtego roku ja po prostu mówię, że ja kocham wrzesień. Duży, duża sprawka tego, że ja nie muszę wracać do szkoły. Dopiero gdzieś tam studia mam w późniejszym terminie, ale tak, przywitaliśmy ten piękny miesiąc, jakim jest wrzesień i was zachęcam również do tego, że nawet jeżeli chodzicie do szkoły, to spójrzcie na ten miesiąc naprawdę pozytywnie. Ja pamiętam, kiedy ja zaczynałam wracać do szkoły, to bardzo negatywnie kojarzyłam wrzesień, raczej z niczym pozytywnym. No po prostu był i tak w sumie jakoś przechodził i bez większych takich refleksji na temat tego miesiąca. A teraz no to miałam więcej czasu, żeby spojrzeć na te pozytywne strony września. Chociaż też nasz klimat się zmienia dość, dosyć mocno. Ten wrzesień nie jest taki sam jak kilkanaście lat temu, jak i nawet kilka lat temu. No dosyć się różni od tego, co mamy teraz, no bo w sumie mamy wrzesień, a pogoda sięga nawet do trzydziestu stopni. Szczerze, ja już mam tego dosyć. Chciałabym poczuć trochę takiego chłodniejszego klimatu. Nie za zimnego, ale chłodniejszego. Ale nie dzisiaj chciałabym o tym gadać, tylko chciałabym pogadać o przyjaźni. Mój pierwszy odcinek, jaki dodałam na mój podcast, był o przyjaźni, ale był o tym, za co dziękuję moim ziomalom, tych, których kiedyś miałam w życiu, jak i tym, którzy są teraz. Dzisiaj chciałabym trochę rozłożyć przyjaźń na czynniki takie pierwsze, w sumie z czego się składa i uważam, jakie cechy są ważne, ale też takie, na które trzeba zwracać uwagę, że jest to jednak taka czerwona flaga. Na TikToku widziałam tylko i wyłącznie jakieś filmiki typu red flagi u chłopaka, red flagi u dziewczyny, red flagi w związku i tak dalej, a nikt nie mówi o red flagach w przyjaźni, a one też bardzo często istnieją. Na pewno w swoim życiu doświadczyłam więcej takich relacji przyjacielskich niż miłosnych i w sumie jest to dla mnie spoko. Ja pasuje mi to, że, że jednak mam takie większe doświadczenie, jeżeli chodzi o, o przyjaźń i tak naprawdę na swojej drodze spotkałam dużo ludzi Gdzieś tam w każdym etapie życia pojawiała się jakaś osoba, relacja trwała jakiś czas, nie była tak dużo warta, aby trwała do tego momentu. Gdzieś tam każda z tych osób, która była w moim życiu, czegoś mnie nauczyła. I też o tym mówiłam właśnie w pierwszym odcinku, że, że każda osoba była jakąś taką lekcją w moim życiu, która sprawiła, że, że mam jednak większe doświadczenie, więcej jestem w stanie zauważyć, kiedy tworzę jakąś relację. Ta lampka jednak się zapala, że może to nie będzie najlepsze dla mnie. Uważam, że jest kilka cech podstawowych, które oczekuję w przyjaźni. Przede wszystkim kiedyś bardzo dużą uwagę zwracałam na ilość, a zapominałam przy tym o tej jakości przyjaźni. Otaczałam się dużą grupą przyjaciół, w sumie takich nazywałam. Uważam, że przyjaźń to jednak coś głębszego, nie tylko rozmowa o błahych rzeczach, ale i również analiza jakichś słabych sytuacji w moim życiu czy w życiu drugiej osoby. Nie było tam jakichś większych refleksji. Było po prostu wspólne imprezowanie, wspólne spędzanie czasu, ale raczej nie było w tym niczego więcej. Nie było w tym głębi, po prostu było to takie po łebkach. I doszłam do takiego momentu w sumie, gdzie ogarnęłam, że, że ja nie chcę takich przyjaciół i nie chciałabym, żeby to była moja definicja przyjaźni. No jednak to nie, nie spełniało moich oczekiwań. Chciałam po prostu zupełnie czegoś innego, ale to nie oznacza, że gdzieś tam e, wtedy było mi źle. Absolutnie. Ale gdzieś z biegiem czasu ta perspektywa się zmienia. Wszyscy się zmieniają dookoła nas. Ogarniamy, że możemy doświadczać zupełnie czegoś innego i że ktoś jest w stanie dać nam zupełnie inny pogląd, zupełnie inną perspektywę przyjaźni. Tak było w moim przypadku. Ja będę dobrze wspominać tamte czasy. To było spoko. Jak mówię, z perspektywy czasu już bym w takie coś nie weszła i myślę, że otaczam się niewielką garstką przyjaciół. W sumie jestem w stanie te wszystkie osoby policzyć na palcach jednej dłoni. Uważam, że to mi wystarczy. To jest w stanie zaspokoić wszystkie moje potrzeby, a nie fakt posiadania dwunastu osób, z którymi nie jestem w stanie pogadać o tym, kiedy jest u mnie źle, albo o tym, kiedy jest nawet u mnie dobrze i o tym, żeby otrzymać od nich jakąś radę, jakąś sugestię względem danej sytuacji. No jakby nie było, nie dochodziło w tych relacjach do takiego momentu. No i po prostu gdzieś to z biegiem czasu się rozpłynęło, ale myślę, że każdemu z nas wyszło to na plus. Znaczy na pewno mi, nie wiem jak im, ale wydaje mi się, że, że raczej każdy jest zadowolony z tego życia, jakie prowadzi na ten moment. W tej przyjaźni, które teraz mam, bardzo podoba mi się to, że czuję totalny luz w tym wszystkim, taki brak wysiłku, że po prostu to jest, to trwa. Ja nie posiadam żadnych wątpliwości. Myślę, że druga, druga strona też nie posiada żadnych wątpliwości, że to po prostu jak, jakoś płynie swoim rytmem. Każdy też ma swoje życie, każdy też y, ma w sobie jakieś zrozumienie, że, że nie zawsze jest czas. Fajnym przykładem jest fakt, że ja z moją jedną grupką znajomych, czyli czterech osób razem ze mną, zobaczyliśmy się w lipcu tylko i wyłącznie jeden raz. To nie sprawiło, że nagle nasza relacja zeszła na gorsze tory. No nie, absolutnie. Nawet jeżeli minął miesiąc od spotkania, ja nie mam wrażenia, że tam doszło do jakichś zmian i że tam coś się zmieniło i że to już nie są ci sami ludzie, <laughs> z którymi wcześniej miałam styczność. No nie, absolutnie. Jest tak samo dobrze. Nie wiem, czy zgodzicie się ze mną, ale uważam, że co do przyjaźni ma się jakieś takie mniejsze oczekiwania niż do relacji takiej stricte romantycznej, miłosnej. Nie wiem, no dla mnie byłoby ważne, żeby jednak yy, z moim facetem widzieć się częściej niż raz w miesiącu, a w przyjaźni jakoś nie stanowi dla mnie to większego problemu. Oczywiście jakby cieszyłabym się, gdybyśmy widzieli się częściej, no ale wiem, że sytuacja nie pozwoliła na to. Znaczy też w relacji w sumie z moim facetem wiedziała, że sytuacja na to nie pozwala, no to też bym to przetrwała. No ale myślę, że też byłoby mi o wiele, wiele ciężej. Uważam, że warto jest posiadać balans w przyjaźni i mam na myśli tutaj, czy to chodzi o spotkania, czy ogólnie zainteresowanie, co u ciebie, jak tam, co słychać, co się dzieje, żeby to wychodziło z dwóch stron. Dwie osoby dalej czują chęć tego, żeby ta relacja trwała, ale w momencie, kiedy jedna strona ma kryzys, to druga daje trochę więcej, daje więcej zaangażowania, bardziej wspiera, bo wie, że tamta druga osoba tego potrzebuje. Gdzieś trzeba się uzupełniać w tym wszystkim, bo czujesz, że dwie strony chcą dalej to rozwijać, chcą dalej być w tej relacji, są dalej ciekawi, co u ciebie, chcą cię wspierać, kiedy jest źle, ale są wtedy też, kiedy jest dobrze. I gdzieś niektórych rzeczy nie trzeba tłumaczyć, tylko po prostu to się dzieje samo. Bo albo to gra, albo to nie gra. Jeżeli nie gra i masz tyle siły i chęci, żeby gdzieś tam y, dochodziły jakieś zmiany w tej relacji, to jakby walcz, bo jeżeli czujesz, że warto, to to rób. Ale jeżeli wiesz, że tak naprawdę ta druga strona tego, tego w głębi duszy jakoś nie chce, że, że, że gdzieś to zaangażowanie w relację nie jest takie samo, no to sorry, ale myślę, że <laughs> że wtedy kurwa wypadł z życia. Ale uważam, że w przyjaźni też jest bardzo ważna szczerość. I ja wiem, że jeżeli zwrócę się do moich przyjaciół, to nie zawsze to będzie pochlebna ocena na zasadzie, no to jest spoko pomysł. Jeżeli coś, coś nie jest spoko, to po prostu to się komunikuje. I w sumie tak to u mnie wygląda, że ta szczerość jest wszędzie, zawsze i uważam, że jest bardzo dużą wartością w relacji i to w sumie w każdej, czy w miłości, czy w przyjaźni. Ta szczerość kojarzy mi się po prostu z tym, że w sumie taką chęcią rozmowy, komunikowania tego, co się czuje. Na przykład kiedy jest źle, to dana osoba jest ci w stanie powiedzieć, że no ostatnio nie jest za dobrze. Wtedy wiesz, jak działać, jak reagować, a bardzo nie lubię na przykład domyślania się. Wiele konfliktów jesteśmy serio w stanie rozwiązać w momencie, kiedy ktoś by po prostu nam to zakomunikował. Ja nie czytam w myślach, ja nie wiem, co siedzi w twojej głowie. Wiele na przykład konfliktów może powstawać przez to, że ktoś nie wyraził swoich emocji, czy jakichś tam oczekiwań, które miał względem ciebie i gdzieś w tej osobie wtedy zaczyna to wszystko gnić, doskwierać, a tak naprawdę gdyby tylko i wyłącznie powiedział ci, co czuje, To jest w stanie rozwiązać wiele jakichś sporów czy konfliktów, czy jakichś właśnie takich głupich nieporozumień. Kryzysy w każdej relacji mają miejsce, ale najlepiej jakby one nie wymagały dużego wysiłku. Z własnego doświadczenia wiem, że te relacje, w których byłam i one wymagały dużego wysiłku, no nie ma, nie ma ich teraz w moim życiu. Jakoś kurwa gdzieś zniknęły i po prostu widocznie to nie było to. A teraz gdzieś ci moi ziomale, czy nawet mój facet sprawiają, że tu właśnie nie czuję żadnego wysiłku z tym związanego. Czuję zupełny luz, chill i myśląc w ogóle o przyjaźni i o moich ziomalach, czuję po prostu chill, spokój. Ja nie martwię się o nic. Ale uważam, że to, że to bardzo ważne, żeby komunikować, żeby być w tym wszystkim szczerym i fajnie, jak też nie czujesz się w tej relacji ocenianym, tylko takim zrozumianym. Twój przyjaciel, przyjaciółka nie sprawiają, że ty czujesz się gorzej, że gdzieś tracisz na wartości, albo że reagujesz tak i tak, albo że zrobiłaś tak i tak. Że wiecie, że powiecie, co myślicie, ale przy tym też dajecie to wsparcie, że, że jakby jesteście i że to nic nie zmienia. Dalej jesteście tymi samymi ludźmi. Dajesz to poczucie, że ta osoba jest widziana i słyszana. Widzianym i słyszanym? Nie wiem, czy tak się to mówi. Widzianym i słuchanym? Może bardziej? <laughs> Nie wiem, ale czujesz, że dana osoba dostrzega, że jesteś i też cię słucha. I to jest super. Kiedy wiesz, że, że po prostu nie jesteś tam jakąś małą jednostką w tym wszystkim, tylko tworzysz to. Nie liczą się tylko i wyłącznie jednej strony problemy, ale i twoje. I gdzieś to wsparcie ciągle jest. Po prostu myślę, że w przyjaźni chodzi o to, żeby to płynęło i kiedy gdzieś tam pojawi się jakieś mini tornado, to żeby po prostu to wyjaśniać i komunikować, być w tym szczerym. Było tak pięknie i maślanie na początku, że to tak ujmę. Że to tak ujmę. Czemu ja powtarzam, że to tak ujmę? Później będę to kurwa musiała wycinać. No ale niektóre rzeczy po prostu trzeba wyciąć. Ale taka dygresja. Przez to, że ja to montuję, dostrzegam jakieś takie pojedyncze rzeczy, nad którymi powinnam popracować, jeżeli chodzi o moją wypowiedź. Niektóre słowa są powtarzane przeze mnie bardzo często i niekoniecznie to wpływa na jakość mojej wypowiedzi, ale to jest super lekcja i dużo mi daje do tego, żeby, żeby jednak zwracać na to uwagę. W sumie łapię się na tym, że o, damn, nie używaj tego słowa, wiesz, że z tym masz problem. A w ogóle sam fakt tego, że ja jeszcze to montuję, to często jak siebie słucham kilkanaście razy, to ja już nie mogę siebie słuchać. <laughs> Ja już nie mogę siebie słuchać. Nie wiem, czy ja mówię z sensem, czy ja mówię bez sensu, ale i tak to montuję. Później wysyłam to moim najbliższym i to się pytam, czy to w ogóle ma jednak ręce i nogi, bo przez fakt, że słuchałam tego już na okrągło, to gdzieś to taką wagę tego wszystkiego straciło, że to tak ujmę. Że to tak ujmę, kurwa, to też trzeba wyciąć. Ja pierdolę.
<laughs> Dobra, nie no, przesada z tym, że to tak ujmę. No ale, jak już mówiłam, było pięknie, kolorowo. Teraz przejdźmy do tych negatywnych cech, na które uważam, że warto zwrócić uwagę, kiedy jesteśmy w jakiejś danej relacji, czy tworzymy nowe. I uważam, że bardzo ważne jest to, jak czujemy się po spotkaniu, ale i ogólnie co nasze ciało komunikuje, kiedy na przykład jesteśmy z daną osobą, czy co czujemy. Sam fakt tego, że byliśmy umówieni z daną osobą, ostatecznie ta osoba odmawia i że coś jej wypadło, a my w głębi duszy cieszymy się, że to nie wypali, że to spotkanie jednak nie dojdzie do skutku, ta lampka powinna nam się zaświecić, że halo, halo, kurwa, gdyby ta osoba była dla was serio ważna, byłaby waszym przyjacielem, ziomalem, jakby dobrą duszą w waszym życiu, nie doszłoby do momentu, wy byście się cieszyli, że wy z tą daną osobą się nie zobaczycie. No kurwa, ja na przykład jestem zawsze happy i podekscytowana na fakt tego, że ja po prostu się spotkam z moimi ziomalami, czuję się gorzej, to wiem, że mi będzie lepiej i że gdzieś to będzie takie moje oderwanie, że jakby będzie super, co nie? Uważam, że kolejnym red flagiem jest brak szczęścia z twoich sukcesów i kiedy ktoś ciągle ci ujmuje, albo czujesz, że twoje osiągnięcia po rozmowie z tą osobą nie są takie ważne jednak. Nagle ty się zastanawiasz, czy rzeczywiście to, to jest jakieś osiągnięcie? Może to nie jest tak bardzo istotne? I gdzieś ci ciągle ujmuje. No i to też nie sprawia, że ta relacja jest dobrą relacją dla ciebie. Bo tak jak wspominałam w tych takich zielonych flagach w przyjaźni, to warto jest się wspierać i w sukcesach, i też w tych gorszych chwilach. Bardzo wkurwiało mnie, gdy miałam przyjaciółkę, która odzywała się jedynie, gdy było źle. I była tylko wtedy, kiedy potrzebowała pomocy. Ja byłabym w stanie jej dać tą pomoc. Doszło już do takiego sufitu, kiedy na przykład często były spotkania odmawiane, że ona nie ma czasu, że tu chłopak, tu coś. A kiedy na przykład doszło do momentu, gdzie chłopak znikł, nagle miałam wrażenie, że pojawiłam się w jej życiu, że nagle zostałam zauważona. To zaangażowanie nie, nie było z dwóch stron. Gdzieś dopiero kiedy przyszedł u niej ten kryzys, ogarnęła, że będzie potrzebowała kolejnej osoby w swoim życiu. No ale słuchajcie, ja nie jestem do tego, żeby gdzieś tam czuwać nad kimś całe życie, a nie być też traktowanym przy tym poważnie, prawda? No ja nie jestem tylko i wyłącznie w złych chwilach. Chciałabym być też w tych dobrych, żyć z tą osobą, jakby no doświadczać tego, że ona przeżywa i te dobre chwile, i te złe, a nie być tylko dostrzegana w kryzysie. Kiedy dostrzegamy ten brak równowagi w dawaniu, braniu i czujemy, że ktoś jest bardziej zaangażowany w to, a druga osoba po prostu ma wyjebane jaja, no to też do niczego nie prowadzi. Też trzeba pamiętać, że do wielu rzeczy nie jesteśmy w stanie kogoś zmusić i też niełatwo jest tak się po prostu ozmienić. I uważam, że to wymaga bardzo dużej pracy i cierpliwości w relacji. Nie trwa to miesiąca. Więc jak pamiętam jeszcze czasy, byłam w relacji z kimś, I później ta dana osoba <laughs> po zerwaniu tej relacji pisze mi, że ona się zmieniła po miesiącu. <laughs> Kurwa, no nie uwierzę ci, że ty się zmieniłeś w miesiąc. Sorry, uważam, że takie zmiany nie zachodzą w przeciągu miesiąca. To jest taki nawyk, który został już wpojony w życie danej osoby, więc jak ktoś mi mówi, że zmienił się w miesiąc, <laughs> damn, nie uwierzę ci. Nie uwierzę, ale uważam, że ważne jest to, aby dawać i brać, żeby w tym wszystkim była równowaga w dawaniu i braniu. Kiedy u ciebie jest gorzej, ja więcej daję i ty więcej bierzesz, ale kiedy u mnie jest źle, to ty więcej dajesz, a ja to biorę. I gdzieś utrzymujemy ten balans, tą równowagę w tej przyjaźni, bo nie zawsze u każdego będzie zajebiście. Ale kiedy jest ten kryzys, to wiesz, że jestem ja, która ci pomoże. Chodzi ten przyjaciel, który ci pomoże. Byłam też w relacji, w której byłam traktowana jako taki psycholog, taki emocjonalny śmietnik. I miałam wrażenie, że ja nie rozmawiam o niczym innym z daną osobą, tylko i wyłącznie o jej problemach. I słuchajcie, nie byłoby to dla mnie jakimś dużym kłopotem, bo w sumie ja zawsze gdzieś tam jestem chętna, aby, aby pomagać danej osobie w jakimś kryzysie. I wiecie, jakby słynę z takich psychologicznych porad i gdzieś podnoszę na duchu, ale kiedy to trwa, mam wrażenie, że cały czas i że ja już nie jestem w stanie dać więcej, bo dochodziło do momentu, kiedy ja mam, miałam wrażenie, że ja daję całą siebie, a to nie przynosi żadnych rezultatów, że u tej osoby ciągle jest źle, ciągle jest chujowo i ciągle ci się żali z tego, ma jakiś problem. Ja byłabym w stanie tej danej osobie pomagać, kiedy doszłam do momentu, gdy sprawiało to, że ja sama źle się czuję, że ja już spadałam sama na emocjach, że, że to już mnie rujnowało. Miałam wrażenie, że ta osoba po prostu wyciąga ze mnie wszystko, co dobre, a ostatecznie nie wychodzi nic z tego pozytywnego. U niej było chujowo, u tej osoby i nagle zaczynało też u mnie być źle. Tematem głównym było to, co ona przeżywa, a ja już byłam po prostu takim kołkiem, który mam, w... miałam wrażenie, że już nie jest w stanie nic zrobić. Nie jest w stanie podnieść tą relację na jakiś wyższy level, żeby ta osoba w końcu poczuła się dobrze. To była jak walka z wiatrakami. I w momencie, kiedy ja już doszłam do takiego etapu, gdzie ja już sama czułam się źle i czułam, że ja już nie jestem w stanie dać więcej od siebie, no to gdzieś zaczęłam odchodzić od tej relacji. Kiedy widzicie w takich relacjach takie właśnie red flagi albo jakieś zachowania, które wam nie odpowiadają, to komunikujcie je. Ja w każdej z tych relacji, ja komunikowałam to, gdy coś mi nie pasowało. Kiedy wychodziła ze mnie ta chęć inicjatywy, chęć jakiejś zmiany, chęć po prostu polepszenia tej relacji, wzniesienia jej jednak na lepszy poziom i widziałam, że nie dochodzi tam do żadnych zmian czy refleksji, dalej to wygląda tak, jak wyglądało, no to po prostu ja znikałam i uważam, że niektórych rzeczy nie jesteśmy w stanie zmienić, ale czułam, że ja wyszłam z tą inicjatywą, że Ja nie chciałam po prostu urwać tej znajomości, tylko gdzieś ją jednak wzmocnić, zauważyć jakiś problem, że rzeczywiście może to zmienić, może ja sama coś powinnam poprawić, ale jeżeli żadnych zmian nie było, to nie widziałam już sensu, aby kontynuować tą daną relację. I wiele moich przyjaźni nie rozpadało się z tego, że była wielka, ogromna spina. Nie. To po prostu jakoś z biegiem czasu się rozpływało, że ten kontakt zanikał i ostatecznie go nie było. I widocznie ani ja nie byłam dla tej osoby pisana, ani ta osoba nie była dla mnie, ale uważam, że warto zwracać na te czerwone flagi uwagę, ale i też na te pozytywne. Po prostu tak warto się zastanowić, czy otaczacie się dobrymi ludźmi. Czy oni są dla was odpowiedni, czy może oczekujecie od przyjaźni czegoś innego. Mam nadzieję, że macie w swoim życiu chociaż jedną osobę, która jest waszym przyjacielem, przyjaciółką, waszym dobrym ziomalem, na którym możecie polegać. Jest w momencie, kiedy jest dobrze, jest w momencie, kiedy jest źle. Przyjaźń po prostu powinna płynąć. Fajnie komunikować, gdy jest źle, ale też, żeby to nie była ciągła walka z wiatrakami, która do niczego nie prowadzi i nagle sobie uświadamiacie, że jesteście w miejscu, w którym byliście na przykład rok temu i że to wygląda dalej tak samo. Nie chciałabym, żebyście doprowadzali do takich sytuacji. Chociaż wiecie, to też zawsze będzie dla was jakaś lekcja, nauczka na przyszłość, że, że może później nie warto w takie coś wchodzić, w takie coś się angażować na tak długo, na pewno. No ale podziękujcie swoim ziomalom za to, że w ogóle są. Ja bym bardzo chciała podziękować w dzisiejszym odcinku mojej ziomalce, która co spotkanie mówiła, że kurwa, jeszcze nie odsłuchałam tych odcinków, muszę znaleźć czas, jutro znajdę. I rzeczywiście następnego dnia znalazła, przesłuchała wszystkie odcinki, wysłała mi screena, że odsłuchała wszystko i że co ma dużo powiedzieć, że jest zajebiście i że jest ze mnie dumna. Po miesiącu, wiecie, nagrywania już tego wszystkiego, gdzieś dalej mam ten odzew, że, że robię dobrą robotę. Naprawdę, to było dla mnie przyjemne, także to jest takie podziękowanie dla tej osoby w tym odcinku. Ale i wy też znajdźcie jakąś taką małą rzecz, którą ostatnio wobec was zrobili wasi ziomale, albo nawet za sam fakt tego, że są, bo rzadko to robimy, nie ma co ukrywać. Często dziękujemy za duże rzeczy, a bardzo rzadko dziękujemy za małe. Także podziękujcie za to, że w ogóle są, że są giga zabawni, albo że zawsze sprawiają, że się uśmiechacie, że dają dużo szczęścia w waszym życiu. Jest naprawdę ogrom rzeczy, za, za które możemy być wdzięczni. Dziękuję za odsłuch dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Zachęcam do obserwacji mojego podcastu, jak i zostawienia opinii. Dajcie znać, co sądzicie o dzisiejszym odcinku. Opcję komentowania macie na dole. Również na dole macie ankietę. Zachęcam do wzięcia w niej udziału. W opisie również macie link do mojego Instagrama, także jeżeli chcecie się odezwać do mnie w takiej wersji bardziej prywatnej, to też zapraszam. Trzymajcie się ciepło. Sayonara! Sayonara! Sayonara!